Siema! Zaczynajmy kolejną serię The Quarry. Bardzo długo na nią czekałem, ale na początek zacznijmy od czegoś innego, od moich przeprosin. Wczoraj nie pojawił się film z powodu troszeczkę drobnych problemów i sprzętowych, ale i problemów w rodzinie. W sumie bardziej problemów organizacyjnych, jeżeli o to chodzi. I dlatego bardzo chciałem przeprosić, ale cóż tu się będę dłużej rozwodzić nad tymi przeprosinami. Powiem wam tak. Jako że wczoraj nie było filmu, tak dzisiaj dostaniecie aż trzy filmy. Dwa wchodzą, wchodzą praktycznie od razu, trzeci już wejdzie według grafiku o dwudziestej pierwszej. Także zapraszam was na część pierwszą oraz później część drugą. Pojawią się między Red Dead, Red Dead Redemption a Red Dead Redemption, a kolejna się pojawi między Red Dead Redemption a Do-, Dolmenem. Teraz już przejdźmy do gry. A więc nowa gra. I zobaczmy, co się będzie działo. Oczywiście gram w trybie mm, transmisji, czyli w trybie, gdzie by nie miało być żadnych nagrań, które są objęte prawami autorskimi. Mam nadzieję, że to zadziała, że nie będzie żadnego z tym większego problemu. Nie wywali mi żadnych praw i będzie wszystko git, będzie tak jak należy. Tak, a co do samej gry. Czekałem na nią w sumie od pierwszej wzmianki. W Until Dawn nie miałem okazji nigdy zagrać, ponieważ nigdy nie miałem playa. I gdzieś bardzo nad tym ubolewałem, a to jest produkcja dokładnie tych ludzi, którzy stworzyli Until Dawn. Jeżeli chodzi o samą grę Until Dawn, obejrzałem ją na YouTubie w formie let's playa i wzmagało to mój apetyt na to i czekałem strasznie na remaster, ale niestety się nie doczekałem. Za to się doczekałem na The Quarry. Z tego co wiem, Quarry to jest e, kanion. I zobaczmy, co nas tutaj czeka. Co się będzie działo? Czy będzie przerażenie, czy nie? Nagrywam to o północy, więc mam nadzieję, że efekt będzie lepszy. Miałem to wcześniej nagrać praktycznie od razu przy premierze, ale tak chyba będzie nawet lepiej. A teraz oddajmy się temu klimatowi i tej pięknej muzyce.
Rose and thorn in my side. Bright beauty in the center glory. To feel the touch cuts a different story. Love, love, rose and thorn in my side. These warm
W sumie strasznie długo się zaczyna. Jeszcze wspomnę o y, kwestii sterowania. Będę grał na myszce i klawiaturze. Zobaczymy, może z czasem zmienimy to na pada. Zależy, czy będzie dużo celowania, czy nie. Raczej preferuję myszkę. dwudziestego czwartego czerwca. Ej! To za czternaście dni, dokładnie za dwa tygodnie w momencie, kiedy ja gram.
Why'd you kill the music?
I think you know why.
Um, <laughs> I don't think I do.
It begins with an L. Like the L word.
Lesbians?
Lost, Max. We're lost.
We're just, we're in geographic flux.
Right, so lost.
<laughs> Tak jest.
That's debatable.
Ty, a oni nie mają jakiegoś G P S-a czy coś?
Oh, heads up.
What the... O, ej.
Yeah, honey, <laughs> nice catch.
No ty w mordę, udało się.
Thank you. Man, the roads are definitely getting worse out here.
A, nie mają zasięgu, no tak.
I guess it's all part of the rustic summer camp experience.
Oh, right, that's where we're going. I lost track like two hundred miles ago.
two hundred miles ago, huh?
Yeah. You know what, Max, it's okay. It doesn't make you any less of a man.
You know, if Columbus hadn't gotten lost and landed on these golden shores, there would be no United States of America. Goodbye hot dogs. See you later, apple pie.
Columbus never actually landed in North America.
What are you talking about?
Didn't even know he wasn't in Asia.
Are you serious?
Just another guy who didn't want to admit he was lost.
Well, just another guy who's got a whole day named after him, so put that in your pipe and smoke it.
Oh my God. Okay, just get us to camp already before I roll my eyes out of my head, please.
What the fuck, chyba się trochę napisy podgrzały.
I'm working on it. I'm working on it.
Aj, te oczy. Zawsze w tych grach te oczy. Podnieś ulotkę, podnieś mapę. Hmm.
<sighs> Voila.
Weźmy mapę.
What is that?
Sprawdźmy. Czy jest tak dobrym
Yeah, yeah.
No, but seriously, what happened to the, the normal map?
kartografem?
This is the normal <laughs> map.
The one on the phone?
No bars.
Of course not.
Okay, let's see.
Czyli jesteśmy nigdzie.
So we are...
<laughs> Tak obstawiam.
Well, I guess they don't put summer camps on maps. Have you seen any signs for it? Hey, eyes on the road!
O! What the fuck? Mam coś ten kliknąć? No. Eee... What the hell? Co to tam było z tyłu? Widzieliście to? To wciąż gdzieś tam jest? No. W sumie tylko jedna lampa uszkodzona. No to chyba nie jest źle, nie?
Are you okay?
Yeah, I mean, still in one piece.
Jesus Christ, what do you think that was? A bear?
What?
Niedźwiedź? Był chyba człowiek.
No, no, Max, it wasn't a bear.
What was it?
I think it was a person.
Laura, are you serious?
Czemu się wszystko zniknęło z tyłu, co jest za nami?
Do you think we hit a person?
I don't know. I mean, it was really cl- close, like really close, but maybe we didn't.
Czemu nam wyciemniło szybę z tyłu? What the fuck?
Czy to tak ma wyglądać? I znowu coś tam chyba mignęło.
What is it?
I really effed this car up.
Well, maybe it looks worse than it is.
Uh, I should check out the damage before we try to start it up again, huh? Could you grab my, uh, the, the toolbox from the trunk?
Yeah, yeah, okay.
What the hell? Ciągle mam wrażenie, że coś gdzieś tam miga. I to chyba przez tą kobietę, która siedziała na tylnym siedzeniu. Tak jest. Używaj latarki z telefonu. Kurwa. Okej, mogę się obr- U, u, mogę chodzić. Aha, z tyłu jest narzęka, na, skrzynka z narzędziami, nie? W bagażniku. Dobrze. Otwórz. Szperaj. Jakbym nie szperał, to co by się stało? A co to za list? Teraz kurwa będzie się kłócić z nim. Odrzucony. O nie. Nie przyjęli go na studia.
Max, why didn't you tell me?
Czyli kłamca. Oszust.
Thanks.
No, szczerze mówiąc, powinni ludzie mieć chyba zwykłe latarki w samochodzie i teraz jak tak na to patrzę, chyba
Yeah. Do you need a hand?
Yeah, actually, if you could just shine a light right here.
sam się w taką zaopatrzę.
Here you go.
Perfect, thank you.
No, zajebista jesteś, super.
Sooner we get out of here, the better.
Just picture yourself curling up in front of a big old fire pit singing campfire sing-alongs.
I don't think people curl up right in front of big old fire pits.
Why not?
Ciągle gdzieś tam patrzę w dal.
Uh, they don't want to catch on fire.
Czy zaraz coś tam mi za drzewem nie wyjdzie?
Picture yourself curling up in front of a big old space heater.
What the hell? Czy to coś, co było na samym intrze, no to też biegało tak za nami?
Well, anywhere's better than here.
Eee, czekajcie, to było gdzieś tam za tym drzewem. Poruszaj się, no dobra. Idziemy, chodźmy tu. Coś tu mogę kliknąć. What the fuck? Co to ku... Co to było?
Where are you going?
Just over here.
Just stay there for a second, okay? I'm almost done.
Eee, buntowniczo.
You're not the boss of me.
I just don't want you wandering off on your own.
Excuse me.
That's not what I meant.
Yeah, it better not be.
I, I'm sorry, I, I really gotta concentrate for a second, okay?
Okay, yes.
Max jest sfru- sfrustrowany, no trudno.
Look, I think there's someone down there, okay?
What's that?
They could be hurt.
To jest na pewno dobry pomysł sprawdzać to. Tak jest.
I'm gonna go check it out.
Idź tam. Typowy horror. Czekaj, ale to ja podjąłem tę decyzję, co nie? Więc trochę w sumie słabo.
Czy... Strasznie jestem ciekawy, nie? Jako w sumie co tam jest. I...
Good idea, Laura. So thoughtful of you.
I czy ja już zabiłem pierwszą postać? What the fuck? Ojojoj. Padła na jakiś... Jakiś... Jakieś to, coś?
Rose.
To już jest droga bez powrotu. Ale co to za muzyka? Serio? What the fuck? Ja tu coś odnajdę? Jakieś ciekawostki niesamowite. Ojojoj. Tak jest, uwielbiam, jak te kamery się tak zmieniają. Uuu, coś tu jest. Sprawdźmy. Harum Skabum. Fire Show. Pokazy ognia? A to co? Ku. Co to jest? Plakat Harum Spectrum, e, Skarum, Harum Skarum, kurde. E, plakat wędrownego pokazu. Zdaje się, że pozostał w lesie zapomniany już od dość dawna. Czy to na brzegach to ślady ognia? Czyżby ten las kiedyś płonął? Mogę coś tu kliknąć więcej? Nope. Okej. Okej. Tam chyba coś leży. Co jest? Nie, tam nic nie leży. To tylko moja chora wyobraźnia. Dobra, na razie tutaj nic więcej nie widać. Ej. Dobra. Idziemy dalej. W głąb lasu, w środku nocy, kiedy się zgubiliśmy, cholera wie gdzie. Bo w sumie się zgubiliśmy. Chodźmy w lewo. Uuu. Skrzynka tajemnic. Sprawdźmy, sprawdźmy, co w niej będzie. Obstawiam głowę. A nie. Kaftany bezpieczeństwa i kajdanki, tak? A, skrzynia pełna dziwacznych urządzeń, czyżby takich, z jakich korzystają mistrzowie ucieczek? Pozostałość po wędrownym pokazie, jaki musiał się tu kiedyś odbywać. Okej, spoko, dla mnie to wygląda jakby po prostu... Jakby... No strasznie niepokojąca kamera, nie? E, jak dla mnie to jest coś na zasadzie, że ktoś, ktoś uciekał i po prostu schował te wszystkie rzeczy w skrzynce, tak na wszelki wypadek. Może mu się kiedyś przydadzą, jakby chciał kogoś na przykład skrępować, porwać, czy zrobić mu krzywdę. Jakby wiele jest opcji. Wiele się tu... O! Kolejna rzecz.
What the hell?
Kolejna wskazówka. Co to jest? No jakiś most. Coś takiego, może wrota odkryto. Zniszczona klatka.
Silence
O nie, ona coś mówiła, ale przerwałem. Tę starą klatkę przejął już na własność las. Zdaje się, że zamieszkiwało w niej jakieś zwierzę. Czy to zwierzę żyje?
dog boy.
Silas? Psi chłopiec?
Eee, Okej. Okay. Nie, teraz ja nic nie robię.
Yikes.
Trochę taki napięty siedzę.
This is too weird.
A tam. Jeszcze raz to kliknijmy. Pokaż tekst. To jest psi chłopiec. No dobra. Nie zrobiło się jakoś bardziej czerwo... No. Dobra. Czyli tak, coś tam już mamy ogarnięte, możemy iść trochę dalej. Ciekawe, czy w końcu trafimy do tego obozu. Czemu znowu się włącza jakaś cutscenka? What the hell? What the fuck? Co to było? Jebaniutka, ale mi wyszła. Dobra. W którą stronę? W tą, bo ona w tą stronę szła w sumie, nie? Mogę tu, nie mogę tu dalej iść. Mogę coś tu kliknąć? Może coś tu jest? Nie. Tam też nie mogę, tylko prosto. What the fuck? Ej, ej, ej. Chwila, ona to słyszy czy nie słyszy? Bo w sumie nie reaguje na to, co się dzieje dookoła niej. Na shifcie mogę przyspieszyć, ale czy ja chcę przyspieszać w takim momencie? O lol, ja myszką ruszam la- latarką. To nie wiedziałem, że tak latarką, w sumie telefonem. No już czekam, aż jej bateria padnie, nie? What the hell? Ej, normalnie jak horror klasy B, nie? W sumie co drugi film e, klasy B. Miała całkiem inną mimikę, po cięciu już znowu inną. What the fuck? What the...
Where are you?
What? What? Ten tam się drze. Ale może to był Silas?
Silence!
Ja się kurwa przestraszyłem. Chyba będę musiał coś klikać, nie? Uwaga, what the hell? Dobrze, mamy unik. O Boże, buty z błota, czyli będzie poślizg. W górę. Ciach. Jumping. Dobra zawodniczka i chuj, Maxa nie ma.
Max? Max?
Czyli Max to nie był jedną z postaci, którą będziemy mogli odgrywać?
Hey, hey, why are you shouting? What?
What the fuck?
What the hell was that?
Za nami jest.
Car. Now. Yeah.
I don't know. I don't know.
Now!
Okay.
No. Pewno jest za nami.
Did you see it?
No, but I heard something. Let's just get out of here.
Potwierdzam, czas stąd wypierdalać, nie?
Come on!
Oh, God, I thought you said you checked it.
Szczerze?
I did check it, and it was fine.
Zaczyna się zajebiście.
Honey, I know you're on edge, but you gotta calm down, okay?
I am not on edge, Max. I'm freaking the fuck out.
It was probably just an animal or something.
No, it wasn't an animal. You didn't see it. It was a woman or...
Lord, this isn't helping, all right? Go! There we go. We're good. See?
Please just get us out of here.
Okay.
Czekajcie, bo chyba...
You've got to be
Toż ja pierdolę, no to się musiało po prostu stać.
I'm trying. I'm trying.
Dźwięk mi się trochę rozjechał. Stary, trochę do przodu, do tyłu.
We're okay. We're safe in the car, really. We're gonna be okay.
Mhm, jak chuj.
Oh, fuck. Oh my God, my heart just exploded.
Roll it down.
Hi, officer. How are you doing this evening?
Ten typ wygląda jak widmo.
Are either of you injured?
Really, we're fine. We're just a little shaken up.
Mm-hmm.
Gość nam pomoże? Okej, panie policjante, kurde. No co?
Well, you folks want to tell me what happened here?
No jechaliśmy, potem leżały zwłoki. I w sumie był trochę przypał. Co to? Nie, dobra, cofnij.
Yeah, um...
Szczerze. Dawaj, szczerze. Bądźmy szczerzy w tym, co robimy.
We, um... Uh, something jumped out right in front of the car and we didn't want to hit it, so we swerved and... You know, here we are.
Something jumped out.
Nie sądzicie, że dziwnie to wygląda?
Uh, I'm sorry, it's, it's so dark and it happened so fast and they were gone.
Tylko te twarze.
I don't...
They? Ma'am, did you hit someone?
No, no, God, no, of course not. You know, I mean, I don't think so. I don't, I don't know.
Sir?
Wybrano ścieżkę.
Keep the car running.
Sir?
Policjant wydaje się niespociąg... nie, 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 niespociągny, yy, niespokojny.
Is this guy like the all-time scariest cop?
I don't know. This is my first cop.
What, like ever?
Uh, yeah, I'm not a criminal.
Okej, totalnie nie wiem, co się dzieje, nie? Jak, jaką ścieżkę wybrałem w sumie? Czekajcie, yy, mogę tego sprawdzić? Czekaj, tutaj tak jest to, ścieżki. Jaką ja ścieżkę wybrałem? Ponad prawem. Weź, nie weźmiecie mnie żywcem, strzał w ciemno może się na tobie zemścić. Długie ramię sprawiedliwości cały czas się wydłuża i tylko od ciebie zależy, czy trzymać będzie broń, czy gałązkę oliwną. Zobacz swoją ścieżkę. Okej, Laura szczerze powiedziała policjantowi, jak przebiegał wypadek na drodze. Okej, coś więcej? Nope, nic. Dobra, no to jedziemy dalej, nie? Gościu ma wyciągarkę, więc to nam strasznie, do... strasznie mocno nam to pomoże wyjechać z tego rowu, w sumie z tego lasu. No i mamy już troszeczkę luzu, nie? No a teraz słucham, co się naprawdę wydarzyło? <laughs>
Now, you folks want to tell me just what in the hell you are doing all the way out here this late at night.
Jedziemy na obóz.
We're heading up to Hackett's Quarry summer camp. We're new counselors.
You're one night early.
No, no, we know. Um, but we figured we'd get in early and scope it out, you know? I mean, they know we're coming. We called ahead.
And to be honest, sir, one of us kind of oversold their navigation skills and got us completely lost.
Przynajmniej się przyznał do błędu. Okropnie te twarze wyglądają, nie?
You're not gonna make it to Hackett's Quarry. Not tonight. Harbinger Motel.
Czy ten typ ma krew na karku?
It's the nearest place you can bunk up there for the night, okay?
Uh, I think we're just gonna stick to the plan, sir. I mean, Mister Hackett knows we're coming and we called ahead.
No, ma'am, you're gonna head to the Harbinger Motel. Do you understand?
Dlaczego?
With all due respect, sir, why can't we go to Hackett's Quarry?
Because I told you to go to the motel.
Ten typ wygląda, jakby miał mu za chwilę z oczu jakiś demon
Okay, I just don't understand what the problem
Ma'am, please step out of the vehicle.
wyskoczyć.
Whoa.
What? Why?
O kurwa.
Officer, she didn't do anything.
Ma'am, if you wouldn't mind stepping out of the vehicle, I would just like to show you a route on your map there.
Okay.
Nie, dobra. Chyba jest luz.
For sure.
Son, remain in the vehicle.
It's okay. It's okay. I got it.
Okay.
Eee.
Okay. So, we are right about here.
Nie rozumiem tego tiku, jak ludzie liżą, kurwa, różne przedmioty, żeby nimi coś napisać.
Harbinger Motel is here.
O co chodzi?
Right, okay, and where was Hackett's Quarry again?
Well, I'm sure the fine folks at the Harbinger Motel can guide you there first thing in the morning.
Co za ciul.
Right.
Ten policjant jest totalnie przerażający, nie?
Harbinger Motel. Stay on the road.
Wait, but, but what if there's someone out there?
Yeah, I'll have a look. Good night.
Dziękujemy, kurwa, bardzo, nie? Ogólnie już mamy zajebistą noc. Na ten moment yy... dwójka moich bohaterów jest totalnie przerażonych. Policjant pojawia się znikąd w radiowoziach z Need for Speeda i nas wysyła do motelu. Czy on... Czy to jest gość, który dba o to, żeby demografia się zgadzała? Może typ ma swoją misję, może jest pastorem czy coś?
Why is this guy just sitting there?
No kurwa. Z ulgą.
That guy was giving me major weirdo vibes.
The dude needed like at least a dozen showers.
Jebnięty.
Oh my god, I know.
What was up with the thing? Did you see that?
I think was, was it blood?
No tak, to chyba była krew, nie? Na jego karku.
Nice to meet you.
<laughs> Oh my god.
Oh, man.
Ty, ale tak swoją drogą, to już wiecie, gdzie jesteście, więc...
All right, let's get back on the road.
Yy...
Yes.
I think I've had enough woodland encounters for one night.
Więc może po prostu tam dojedziecie, nie?
Thank you very <laughs> much.
Agreed. So where's this motel?
Okay, so we're here, and the motel is here, but we're going here.
Mm-hmm. Okay. What's there?
Obóz.
Hackett's Quarry.
Tak jest.
How'd you do that?
I don't know, I kind of tricked him into showing me.
Very slick. Are you sure we shouldn't just get to the motel and just listen to this guy's advice?
Honey, you really want to listen to the advice of some creep-ass cop who told us in the middle of the creep-ass woods to go to some creep-ass hotel?
No, that sounds terrible.
Yeah, that's what I thought.
Let's hit the road, shall we? Ma'am?
Oh my god, if he called me ma'am one more time, I was gonna shove that badge up his dick hole. <laughs> Seriously, do I look like a ma'am to you? I got like twenty years before I'm a ma'am.
Mm-hmm.
Co?
What?
I... twenty's debatable.
Easy.
I mean, I'm kinda into ma'ams.
Okay, we're done here.
Dobry świr, nie? Ciekawe, czy tym razem dojedziemy tam, czy znowu się gdzieś rozbijemy. Może znowu jakieś posiedzonko w lesie, he he he. Ze żywymi zwłokami, czy coś. Ej. Co się dzieje? Chyba na złym dysku to zainstalowałem. Kurwa.
You gotta be kidding me. There's nobody here. We drive all the way the fuck out here.
Max, can we just look around before we jump to conclusions?
Did you actually even talk to Mister Hackett, or did you just leave a message?
Well, what's the difference?
This, this is the difference.
Hello?
Guess he doesn't check his voicemail.
E, chyba nikt tam nie otworzy.
How was I supposed to know that?
Albo kurwa jednak, co to był za dźwięk? Coś idzie.
I mean, clearly there's somebody here.
Yeah, or it's just an abandoned car and this is a complete waste of time.
Why would there be an abandoned... Yeah.
I'll be at the car.
Max, come on. Max, don't be a dick.
I'm sorry.
Gość ma mega zły dzień, nie?
I'm sorry.
A przynajmniej ostatnie chwile. Nie przyjęli go na college. Na ogół ma przypał. No dawaj, ciągnij za tą klamkę, zobaczymy, czy możemy wejść do środka, sprawdzić, co się tam dzieje.
Is anybody home?
Chyba muszę cię rozczarować. Ale ona jest taka, wiecie, typ natrętnego człowieka, który będzie zawsze szukał, mimo że go gdzieś nie chcą, on i tak będzie szukał, jak wejść do środka. Ogólnie tu się świeci światło, nie? Nie wiem, o co chodzi. Okej, może coś tutaj znajdę jednak. Zobaczmy. Tu jest... Co to jest? To lampa naftowa. No to takie faktycznie czasy. Lata osiemdziesiąte. To jest jakieś okienko, możemy do niego podejść, otworzyć je. Uj. Ty, tu możemy chyba spojrzeć. Tylko czy ja chcę tu patrzeć? Dobra, jest kubek. Jest fotel. Co jeszcze? Ej, odwróć się. Kurwa, to jest takie wrażenie, że ja patrzę na nią, jakbym faktycznie na nią patrzył, nie? Okej. Tam w sumie nic więcej nie zrobimy. Mogę tu podejść i spróbować otworzyć po prostu to okno? Dobrze, spró- spróbujmy jeszcze raz tą latarką. Uuu. Książka, jakiś tam medalik sercowy. Coś jeszcze? Ktoś tam siedzi na tym fotelu, patrzy się na nas. No, chyba nic tam nie ma. Dobra, no to wracamy. Ciekawe, ile mi zajmie, zanim ogarnę całe to sterowanie. W sumie już zaczynam się trochę przyzwyczajać. Ale... Ten tam sobie muzyczkę włączył. Ej, a na ogół jest to strasznie dziwne, że jakby mają muzykę jako radio i ono, ono w sumie działa, ale w kwestii telefonu już nie działa zasięg? What the fuck? Jak to, jak to jest? Czy ktoś z was jest w stanie mi to wyjaśnić? Dobra, nie hu hu, niczego tu nie ma. Spróbujmy zejść na dół. I zobaczmy, coś, zobaczmy, co się będzie działo na dole. Tak jest, tutaj możemy iść. Kurwa, tam naprawdę zajebiście tajemnicze drzwi. Podejdźmy do mapy, zobaczmy, czym jest ta mapa. Wiadomo tylko tyle, że na pewno jesteśmy w dobrym miejscu.
Laura, there's no one here. Come on.
Just give me one more minute, okay?
Dobra, spójrzmy na mapę.
Gdzie jesteśmy? Treehouse, Hackett Quarry, Boathouse, Car Park. A w ogóle to chyba nie jest jednak żaden kanion. What doesn't... A, co cię nie zabije, to cię wzmocni, tak?
Fun. What doesn't kill you will make you stronger.
Dobrze wiedzieć. Dobrze, a więc tym, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Ale tutaj chyba musimy zakończyć ten film, dlatego pamiętajcie, że za chwilę wyjdzie drugi film. Dokładnie za jakieś... Za jakąś godzinę trzydzieści minut powinniście mieć już drugą część, za to, że wczoraj nic nie było, a o dwudziestej pierwszej kolejną. Już tą faktyczną, która, której gdzieś już będziemy trzymać całego, całego naszego harmonogramu, żeby wszystko grało i huczało, żeby było wszystko git. Pamiętajcie, lajki, subskrypcje, komentarze, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!